Europejski Tydzień Mobilności to kampania zainicjowana przez Komisję Europejską na rzecz podnoszenia świadomości dotyczącej zrównoważonej mobilności w miastach. W tym roku hasło przewodnie to Oszczędzaj energię. Głównymi założeniami kampanii są promowanie różnych form aktywności fizycznej, ekologicznych środków transportu, wydarzeń oraz konkursów związanych z ekotematyką. Nasze miasto i Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika włączają się do obchodów Europejskiego Tygodnia Mobilności, oferując mieszkańcom szereg imprez. Jedną z nich jest Sprzątanie Świata.
Dzisiejszą akcją Sprzątanie Świata rozpoczęliśmy obchody Europejskiego Tygodnia Mobilności, który rozpoczyna się jutro. My taką dzisiaj mamy jakby wigilię tego, tego dnia. Młodzież z puławski, z puławskich szkół i placówek włączyła się bardzo chętnie w akcję, jak zresztą co roku. Zgłosiło się do nas trzynaście placówek, zarówno miejskich, jak i powiatowych, wszyscy z opiekunami. Rozpoczęliśmy sprzątanie o godzinie dziesiątej. Każdy miał wyznaczony swój rewir w mieście. I wszyscy tutaj na zakończenie spotykamy się przy Pałacu Marynki na krótkie podsumowanie. Wszyscy mogą się posilić, dostają pamiątkowe torby z logiem Puławy Czyste Miasto, drożdżówki, wodę i jeszcze przed nami kilka konkursów. Zobaczymy, jaką dzieci i młodzież mają wiedzę w zakresie segregacji odpadów.
Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy letnią pogodę, złota jesień za chwilę przyjdzie. Ale widzę same Wasze uśmiechy, radość, którą wnieśliście dzisiaj także, żeby sprzątnąć naszą błękitno-zieloną planetę. I zrobiliście wszystko, żeby ona dalej była błękitna, niebieska, zielona, piękna, ciesząca nas kolorami, ciesząca nas swoim życiem, żeby nie zamieniła się w pustynię, w, w, be, w beton, w plastik, żeby nie stała się właśnie takim betonowo-plastikowym marketem. Bardzo Wam dziękuję i życzę Wam, żebyście zawsze taką letnią pogodę zatrzymali w swoich sercach. Wszystkiego dobrego dla Was.
Główne obchody Europejskiego Tygodnia Mobilności odbywają się co roku od szesnastego do dwudziestego drugiego września, a ich zwieńczeniem jest Dzień bez samochodu.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.